Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Fun Tomas i witam ponownie w Forza Horizon 4. Ostatnio mówiłem, że chyba zabiorę się za tą Alpinę A110, którą udało się zdobyć w ramach 50% za cały sezon, serię chyba 17, tak? Mamy teraz obecnie. Właśnie dobiega końca w ten czwartek. No i co, wszyscy chyba czekamy z wypiekami na twarzy na to, aż zaprezentują nam co? Huracanu Performante, tak? Chyba wszyscy na to czekamy. No i drodzy, zgodnie z obietnicą jeździmy tylko na manualu, bez trakcji, bez kontroli stabilności, ABS jest włączony. Tego sobie nie będę wyłączać. O, całkiem nieźle. Alpina jest w klasie A samochodów obecnie w tej gierce. Ja jej nie tuningowałem absolutnie. Tak jak przyszła do mnie, tak ją zostawiłem, czyli stokowo, bez żadnych swapów, bez niczego. Napęd na tył. Koni ma tam chyba poniżej 200 kW ten samochód zawiera, także szału tutaj nie ma, ale całkiem przyjemny w odbiorze ten samochodzik jest. O, witamy Lambo. Powiem wam tak. Ten samochód przed moje najśmielsze oczekiwania. Nie jeździ mi się coś za łatwo, wręcz bym powiedział. Czyż to autko jest dość lekkie? A tutaj co się dzieje? Wyprzedzanie? Proszę bardzo. Piąty bieg. Oj, zapatrzyłem się, przepraszam. No i co teraz? Blacharz ma robotę. No nic, znamy, wyciągniemy coś z tego. Zaraz zobaczymy, ile to cudo potrafi wyciągnąć na autostradzie stokowo. Jeszcze zrobimy sobie tą strefę tutaj pomiaru prędkości. Oj, namieszałem tymi biegami teraz strasznie. Ale gładziutko, bardzo fajnie się jeździ, naprawdę. 239 punktów rekord, nie wiem czym, nawet nie pamiętam, wam powiem szczerze. Teraz tak, żebym teraz nie pomylił. Nie, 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 to nie tu. To nie tu, cofaj. Człowieku. To nie tu. Pomyliłem się co do zjazdu na autostradę. Chciałem zapatrzyć się na znak znowu. Ach, Alpina, zawodzisz mnie. Do poprawki. Dobra, rzućmy okiem na minimapę, gdzie tu się... Ach, jesteśmy na autostradzie. No nie ten zjazd wybrałem po prostu, no. No to co? Szybko ją bujniemy na autostradę? Przy okazji posłuchamy, jak ona fajnie brzmi w tunelu. Małe autko, ale wam powiem, że jest całkiem fajne, całkiem przyjemnie się je prowadzi. Tego RW tutaj tak nie czuć. Umówmy się, że ten samochód ma bardzo mało koni, jest leciutki. Uwaga. No i spoko. Całkiem, całkiem przyjemny dźwięk jak na taki samochodzik. Szósty bieg i lecimy. Zobaczymy, ile uda nam się zmierzyć maksymalnie. Czy maksymalnie ile ja wyciągnę.
Przed nami nie jedzie. Całkiem fajnie się prowadzi. Całkiem fajnie się foci też to autko, nie ukrywam. Jako że lubię bardzo dużo zdjęć strzelać. Siódmy bieg. Dobijemy do 300? Dawaj mały. Chyba nie. Nie dobijemy do 300, o czym ja w ogóle marzę. Dobra, jak utrzymam 200, około 250 na tamtym łuku przed pomiarem, to będzie pięknie. No właśnie, już zaczyna się. Produkcja szybko? Nie ma mowy w ogóle. Dobra, 250. Uda się osiągnąć czy nie? Jak osiągnę 250 tym samochodem, będę mega zadowolony. Uwaga. Będzie, no tu się nic nie stanie. 256, prawie 7 udało się wyciągnąć tym małym cackiem. Całkiem przyjazne autko, naprawdę. To aż chce się jeździć takim autkiem dla takiej spokojnej jazdy. Jak ktoś nie jeździ brawurowo, tylko tak rekreacyjnie sobie w tej gierce, to czemu nie? Można sobie pojeździć na spokojnie, pozwiedzać cały krajobraz, pozwiedzać. To jest do zwiedzenia, jak ktoś ma tu nabite dużo godzin. Ja to akurat mam mało godzin nabite na tle wielu graczy. O, dzień dobry, witamy. Dzisiaj na mszę nie zajeżdżamy, pomimo tego, że jest niedziela. Zdecydowanie nie. Okej, dobra. No jeszcze zobaczymy na łuku, jak to się sprawuje. Zostawimy na piątce. I ręczny. Nie najgorzej, ale teraz już zaczynam rzucać dupką troszkę. No nie, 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 to nie ma o czym w ogóle marzyć.
Okay, Thomas. Hey, I've disabled head-to-head for you. If you want to re-enable head-to-head, just let me know.
A dlaczego? Dlaczego mi wyłączyłaś head to head? Nie, żartuję oczywiście, nie mam zamiaru. 162, nie. No nie, no. Nie, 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 nie. To nie jest Mustang RTR, zdecydowanie. Dobra, moi mili, zobaczmy, jak to się autko jeszcze sprawuje w jakichkolwiek wyścigach. Szybko sobie przejdźmy do jakiegoś może wyścigu. Co tu mamy ciekawego? Szukajmy, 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 szukajmy. Czum, czum, czum. Co mamy? Zawody? O! Będą całkiem przyjemne zawody, podejrzewam. Nie, do Lego City nie, do Lego Champions nie mam zamiaru na razie startować. Wolę się skupić na normalnej jeździe. No, Alpinka jest całkiem fajna, bardzo ładna scena. Mam nadzieję, że w takiej przyjdzie też nam się tutaj nieco ścigać. Nie zostawiamy, zostawiamy, jest to afternoon, dobra, po południu. Zostawimy Alpina, oczywiście. Żadne BMW, żadne Audi, weźmiemy sobie na luzie to, co mamy obecnie. No podoba mi się, oj, przepraszam was za tego mojego drivatara, jeszcze nie zmieniłem, już sezon zimowy daleko za nami, a ja ciągle w kiecy Mikołaja. Ostatnio mnie poniosło, jeśli chodzi o zmianę wizerunku mojego drivatara. Tak długo od początku właśnie jeździłem na jednym ustawieniu, na jednym ubraniu i mówię, a co tam zima, staniemy się Mikołajem. Fajne te lampy, podoba mi się to autko, bardzo sympatyczne. Uuu, dzień dobry Audi, bardzo fajnie malowane. Dobra, nie wiem na jakim poziomie jeżdżę, 60% plus, to chyba jedziemy na wybitnym. Dobrze, pożyłujemy troszkę silnik. Chciałbym chociaż jednego wyprzedzić. A już będzie dużo. Jesteśmy na 8. pozycji. No jak nie stracę tej pozycji, już będę zadowolony. Ale mi uciekają, stawiają jak chłopca normalnie, no. Ale nie poddajemy się, nie poddajemy się. Tam jest cały czas ciasno, za nami, no jakąś tam przewagę mamy. Ale to jest jeden głupi błąd i nie będzie miał. Akurat złapię pobocze, na pewno stać mnie na to, żeby złapać jakiekolwiek pobocze. Gdzie się pchasz, panie? Poczekaj, daj się uczyć. Przepraszam, pcham się, wiem. Lotus. Jedziemy, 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 uda nam się. Chciałbym w pierwszej piątce, ale wydaje mi się, że już mam tak duże straty, że już tego nie osiągnę. O, jak ładnie odstawione. Jednak Alpinka coś potrafi. Chociaż mówi się nigdy nie mów nigdy, nie? Za szybko, za mocno to było zahamowane. Nie, nie, nie czwórka, trójeczka, trójeczka, bo stracimy już będzie dużo. Okej. U, jak tam ciasno. Szkoda, że to nie jest ja na pierwszym miejscu i mnie nie gonią wszyscy, nie? Mogłoby tak być. Oj, czyżbym się zbliżył do miejsca siódmego? Chodź, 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 nie bój się. To było okropne w moim wykonaniu. Nie dam się, nie dam się.
Dobrze. Dobrze to znaczy, że jakoś w miarę bez błędów. Jak na moje. Nie złapię ich. Choćbym bardzo chciał, to ich nie złapię. Nie mam szans. Bez gazu, bez gazu. Tu kamienie. Było widać na kilometr oczywiście, ale ja muszę sobie to zawsze utrudnić. Ósme miejsce. Czyli co, nie straciłem, tak? Tak jak startowaliśmy, tak zostaliśmy. No słabo. No ale dziwne było to, że potrafiłem jednak tutaj odskoczyć tamtym. Znaczy odskoczyć. Ile? 6 sekund różnicy. Ach. Myślę, że wiecie co? To poprawki. Chociaż pierwszy jest Mercedes-Benz SLK TTS. No bez porównania są te auta lepsze. Ale nic, myślę, że stać nas na pierwszą piątkę. Jeszcze raz. 3, 4. Startujemy ponownie w tym. Muszę sobie pomyśleć, gdzie ja tam błędy popełniłem. Tam głupie redukcje były. Tutaj trochę za mocno do hamowania. A nie chcę grać agresywnie. Nie chcę wjeżdżać prosto w tyłek Drewatarowi. No nie, nie. To nie ja. Jedziemy, jedziemy. Może się uda chociaż na siódme skoczyć teraz. Już mamy siódme miejsce. Już jest lepiej niż było. Szybki progres. To mnie cieszy. Cicho, cicho, bo będzie zaraz szóste. Zbliżamy się do BMW. Powolutku, nie dotykaj mnie. Nie rób blacharzowi roboty, pamiętaj. Sam tego byś nie chciał. Gonimy, gonimy. Jesteśmy już blisko. Jakbym, no, chociaż audiczkę łyknął, to byłbym szczęśliwy. No niestety wjechałem w tyłek. To, co mówiłem, że nie zrobię, to zrobiłem oczywiście. Pięknie. No to z tego jestem teraz zadowolony, trochę jak to poszło. No ale on mnie odstawi. Choćbym chciał się spiąć na niego, no nie mogę. No zobacz, jak ucieka. O tych z przodu nawet nie myślę, ale już teraz widzę, że tutaj jestem szybszy trochę na tym łuku. Dzień dobry, panie Mercedes. No tutaj to choćbym chciał, to nie przeskoczę. Dobra, na trójce jedziemy.
Zarzuciło mi, jakbym jechał Mercedesem teraz. Piąte miejsce, o 3 miejsca hop. No to nieźle, nieźle. Chciałem być piąty wtedy, to teraz jestem piąty. No za chwilę będę miał niedosyt i powiem, a bym chciał być na podium. Pewnie. A może od razu chciałbym mistrzostwo zdobyć, co? No nie, jedziemy, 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 jedziemy. Szósteczka. Ominąłem. Nie wierzę. No to była maniana w moim wykonaniu. Dopuszczalna? Dopuszczalna, jedziemy. I teraz teoretycznie powinien powiedzieć, do bani z takim czymś. No ale cóż, przewijam. Jest taka potrzeba, przewijam. Nie będę ukrywać. Oj, panie Mercedes, dobra. Za to, że wtedy przewinąłem, teraz nie wyprzedziłem, umówmy się. Za wysoki bieg. Już teraz nie dobra. Miałem okazję na pudło, już się witałem z tym brązowym medalem, no. I gaz. Jedziemy, jedziemy. Ile? 88%. Nie, nie ma szans. Chociaż widzę, że trochę Mercedes stracił przewagi nade mną i... No nie. Jedziemy, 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 jedziemy. Czwarte miejsce jest moje. Uuu, trzeci. Czwarty? Ile przegrałem? Nie, jestem oszukany. Jestem oszukany. Było widać na ostatnim szocie, że jestem przed Audi TTS. Ja bym chciał naprawdę zobaczyć to jeszcze raz, jak to wyszło. No ale było nieźle, tylko szkoda tego przewinienia niestety. Przewinięcia, dobrze mówię. No było przewinienie z mojej strony, dopuszczone, musiałem to przewinąć. No ale spoko. To już był o wiele lepszy przejazd w moim wykonaniu, tak przynajmniej mi się wydaje. No cóż, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ta Alpinka wam się podoba tak samo jak i mi. Całkiem przyjemne auto, może mogę polecić każdemu. Fajnie się tym jeździło. O Boże, jak oni tam z tyłu daleko byli, chyba gdzieś się zgubili. Ile straty? Pół minuty. Masakra, nawet ja tak źle nie jeździłem. Dobra, dzięki bardzo za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Heja!